Maria Konopnicka. Pieśń o domu. Kochasz ty dom, rodzinny dom, co w letnią noc skroś srebrnej mgły szumem swych lip wtórzy twym snom, a ciszą swą koi twe łzy? Kochasz ty dom, ten stary dach, co prawi baśń o dawnych dniach, omszałych wrót rodzinny próg, co wita cię z cierniowych dróg? Kochasz ty dom, rzeźwiącą woń skoszonych traw i płowych zbóż, wilgotnych olch i dzikich róż, co głogom kwiat wplatają w skroń? Kochasz ty dom, ten ciemny bór, co szumów swych potężny śpiew i duchów jęk i wichrów chór przelewa w twą kipiącą krew? Kochasz ty dom, rodzinny dom, co w pośród burz, w zwątpienia dnie, gdy w duszę ci uderzy grom, wspomnieniem swym ocala cię? O, jeśli kochasz, jeśli chcesz żyć pod tym dachem, chleb jeść zbóż, sercem ojczystych progów strzeż, serce w ojczystych ścianach złóż.